Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 3. Moi drodzy, patrzę tylko jeszcze szybciutko na początek, zwykle wolę to sprawdzić przed nagraniem, tym razem się zagapiłem, no właśnie. Otóż mikrofon zjechała jego wartość do 3, więc podwyższyłem do 5, to już kiedyś tłumaczyłem, o co się tam rozchodzi, ale dobra, słuchajcie. Odniosę się tylko szybciutko na początku do gdzieś tam pomysłów, które mieliśmy w kontekście tam kontynuowania tej serii, więc tak. Serię tę będziemy kontynuowali, nie wiem jak długo, ale na pewno przez jeszcze jakiś czas. Dlaczego? Dlatego, że chciałbym mimo wszystko poczekać na tę kampanię, którą przygotowały osoby z grupy Koledzy Kolegi Ignacego, więc zobaczymy. Na razie ją kontynuujemy. Myślę, że kolejność na razie, na ten moment tak zakładam, że kolejność zrobimy taką, że spróbujemy tę kampanię fanowską bezpośrednio od fanów kanału kolegi Ignacego, kolegi Strategacego, jak zwał, tak zwał. No, może inaczej, z grupy Koledzy Kolegi Ignacego. A następnie przesiądziemy się płynnie na czwórkę. Hota, wiem, wypowiadałem się wielokrotnie, nawet swoją drogą scena, która się nazywa, w OBS nazywa się Hota. Więc hoty na razie chyba robić nie będę i gdzieś tam przy tym myślę, że zostaniemy na razie na sam początek. Dobra, Edric przerzucił Wojo i zostało ci jeden szkieletor. Dropnij się tutaj. Chyba szybciej tak, pójdziesz lądem, masz pathfinding i nie masz logistykę, tak, to szybciej pójdziesz lądem. Dobrze, teraz Lord Hart nasz, czyli tak zwany Sir Worton, będzie się poruszał troszkę szybciej, bo mamy już przyzwoitsze artefakty. To jest duży plus, te miasto trochę mamy w pędzlu, bo i tak wiadomo, że to miasto zostanie za moment zdobyte, więc nim się nie przejmujemy, tu nam się wojsko zbiera, a teraz kończymy. Słuchajcie, dzisiaj mam taki pogaduchowy temat troszeczkę, w nawiązaniu gdzieś tam do wydarzeń, które... Ty masz nawet armię. Nawet masz armię, muszę przyznać. To jestem czy dwie, ale nawet nie mam czarów. Dobra, to pozwolę sobie tylko tak zrobić. Pozwolę sobie odnieść się gdzieś tam do wydarzeń, powiedzmy, bieżących YouTube'owo. O tak, w ten sposób, bo jakby ja rozumiem, że też nie wszystkich to interesuje, nie wszyscy się specjalnie tym przejmują, ale gdzieś mi się wydaje, że jest to jakoś tam w miarę dla mnie, jako może youtubera, albo i dla was może osób, które gdzieś tam się tym interesują, choć pewnie nie wszyscy. Czyli odniosę się bezpośrednio do wydarzeń związanych tam z filmem Sylwestra Wardęgi na kanale Królestwo. Wrzucił... Olać to miasto. Wrzucił na kanale Królestwo film dotyczący nadużyć takich, powiedzmy, które pojawiały się na parkingu, jednym w Krakowie. Jest to oczywiście w miejscu, gdzie coś ci przywaliłbym czarem jakimś, nie? Jakieś 245 serdecznie. Że te nadużycia pojawiały się na parkingu przy dworcu autobusowym, że w zasadzie jest niespecjalnie oznaczony wjazd, albo inaczej, niespecjalnie oznaczony jest, ojeju, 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 ojeju. Niepotrzebnie absolutnie. Myślę jeszcze o tym, ale chyba nie. Jak z ruchem jesteś? Jesteś.
No ta wyspa wydaje się stosunkowo mała, zatem myślę, że pozwolę sobie tylko zrobić tu bohatera śmiecia. Kto dzisiaj będzie bohaterem śmieciem? Wygrywasz konkurencję, żeby pozbierać kopalni. Sir Worton niech się ewakuuje nam stąd. Bitwę mamy wykonaną, więc możemy zahaczyć jeszcze o to. Pod szczęście, bo oczywiście morale nam nie są potrzebne. Więc co? Na co chciałem zwrócić uwagę? Bo jakby daleki jestem od, powiedzmy, rozstrzygania, nie wiem, kto miał rację, kto owej racji nie miał i tak dalej, bo uważam, że to jest absolutnie niepotrzebne i w gruncie rzeczy nie ma co stawiać się po jakiejkolwiek stronie, bo też nie ma to sensu większego. Aczkolwiek, piję do tego, że weź sobie wąpierze, będziesz troszkę szybszy. I daj sobie zetkę. Piję do czegoś innego. Chciałem odnieść się, bo jakby inaczej, film Gargamela jak to film Gargamela, jakby z natury tego typu filmów jest ok. I tutaj ciężko się do czegoś tam przywalić, powiedzmy. Oczywiście tam można by do merytoryki, ale tak jak powiedziałem, ja tego w to zagłębiać się nie będę zupełnie. Ale odniosę się do czegoś innego. Odniosę się, słuchajcie, do... Podejrzewam, że ten wrak jest plądrowany, ale morale nas nie bolą. Odniosę się do odpowiedzi Sylwestra Wardęgi. Dlaczego? Cholernie podobało mi się sposób odpowiedzenia, to znaczy niepotrzebnie tu wchodzę wszędzie już. Bardzo, bardzo podobał mi się fakt, że jakby troszkę na inne tory nagle została skierowana jakby powiedzmy tak zwana dramowa debata. To znaczy, no coś tam masz, no dobra. To znaczy w końcu jest ona prowadzona językiem nie na zasadzie hej, znajdę cię i dojadę i będziesz miał przejebane, albo ty głupi głupku, tylko jest prowadzona na zasadzie hej, tu zrobiłeś błąd, tu zrobiłeś błąd, używamy cytatów z filmów, tu, tu, tu. I faktycznie tak, jestem w stanie utożsamić się z tym, o czym wspomniał Sylwester. Też jestem twórcą, więc tak, wiem doskonale, jak to wygląda w kontekście właśnie używania czyjegoś materiału do filmu dealowego. Jest to mało, rzekłbym, lubiane w gronie twórców. No i najzwyczajniej w świecie, jak tutaj wykazał Sylwester, jest to również nielegalne. Ten sam fakt jakby jest dosyć smucący. Tak samo zwrócę uwagę, że kurde, super, ja też zawsze się cieszę, że youtuberzy deale posiadają, że gdzieś tam się to wszystko rozwija, ten rynek reklamowy i tak dalej, bo gdzieś tam latami to było traktowane bardzo, jakby inaczej, twórcy bardzo się gdzieś tam kryli z tym, tak, że gdzieś zarabiają, ta debata cała związana z w ogóle zarabianiem youtuberów gdzieś tam absolutnie dryfowała, dryfowała, aż dotarła do takiego punktu, w moim odczuciu całkiem przyjemnego, to znaczy takiego punktu, który który nie jest już jakiś taki gówniarski na zasadzie, jak to jest możliwe, że ty tylko grając sobie na komputerze możesz zarabiać pieniądze, tylko do takiego punktu, gdzie jakby jeśli deal jest zrobiony dobrze, jeśli film jest zrobiony dobrze, no to why not, nie? Jakby myślę, że co potrzebuję zdobyć bardziej? To chcę zdobyć tą gehennę. Nie no, dojechałbym ci tego mocnego bohatera, nie będę ukrywał. Zróbmy sobie tu wojsko, żebyś się musiał pobić z nim. Czemu by nie? Nie sądzę, żeby coś tam wielkiego się wydarzyło, aczkolwiek okej. Ty się zatrzymasz tutaj. I ty możesz zatrzymać się już tu. Dajmy ci zetkę, tobie zetkę i kończmy turę. Więc mówię, to mi się bardzo podoba. Podoba mi się, ojej, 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 będziesz miał ulepszone behemoty, dużo ulepszonych behemotów. I archanioły. I to boli. I to boli. Teraz ta armia nagle się stała 50 razy silniejsza. Aczkolwiek pozbyłeś się sporej części wojska, archanioły będą wkurzające. I tam było bodaj 50 roków. One będą irytujące, więc przypuszczam, że tam poleci szybki blind, aczkolwiek rok znajduje się na pozycji środkowej, więc pewnie wleci mi w smoka. Więc no muszę się liczyć z jakąś stratą, aczkolwiek mam animatora, więc to się jakoś tam, powiedzmy, wyrówna. Podoba mi się, mówię, jakby język, tak, 52 roki, to jest irytujące, nie powiem. Podoba mi się język, podoba mi się sposób odpowiedzi, jakby w końcu, nie wiem, nie oparty na takim gówniarstwie. No może to jest złe słowo, może nie powinienem takiego sformułowania używać, ale na takiej, powiedzmy, prostocie, tak? W prostocie w języku, czyli co było też udziałem wielu, wielu dram gdzieś tam w przeszłości. Właśnie, dram. To też jest swoją drogą ciekawy termin, o którym możemy sobie porozmawiać. Jak często nazywa się... Będziemy walczyć w podziemiach chyba. Jesteśmy w kopalni. A nie. O dziwo nie. Slow to ty wlecisz... Nie wlecisz. To bardzo dobrze. Powinieneś sobie poradzić. Powinieneś było słowem klucz. Wait, wait. Bardzo fajnie. Hop. I teraz tak. Koniec czarów dla ciebie, koleżko. Tym się będziemy musieli na pewno zająć problemem. Myślę, że zrobimy to od razu teraz. Jakkolwiek to może nie było mądre. W sumie nie powinienem był go blindować. Powinienem był od razu zrobić coś takiego. Trochę liczyłem na kawalerię szatana, lepiej działającą. No dobra, zwiałeś mi. No, na to nic nie poradzę, niestety. Masz 4 szybkości, czyli tyle co ten zombie wtedy miał. Dobrze. I wycofajmy się oczywiście w tamtą stronę. Tu zrobimy również bohatera śmiecia. Kto tym razem? Brawo, wygrałeś konkurs na bohatera śmiecia. Mówię, to jest in plus. Cieszy mnie, że gdzieś tam... Właśnie, bo powiedziałem, że nie podoba mi się nazywanie wszystkiego dramami. Jakby o co chodzi? Jakby dlaczego ja nie mam problemu jakby z Gargamelem i z jego twórczością za grosz, bo jakby inaczej, żeby była jasność, ja i Gargamela, i Sylwestra Wardęgę znam prywatnie po prostu. Czy poznałem, może znam to jest duże słowo, ale poznałem ich obydwu prywatnie. Jakby ja nie mam jakby jakiegoś poczucia, że nie wiem, to są jakieś raki, czy coś tam, w ogóle prowadzenie takie, w twórczość Gargamela, że to jest jakoś tam rakowe i w ogóle. Nie, nie, broń Boże.
Jakby nie widzę nic złego w sytuacji, gdzie jeden twórca punktuje błędy drugiego twórcy. Jakby, nie wiem, to jest na moje całkiem normalne, w sensie, nie wiem. Nie wiem, czemu by się tu można wściekać na to, nie? Bo jakby zdarza się, tak, to jest... O, dobra, już mam jednego wąpierza. Bo tak zdarza się twórcom popełniać błędy, tak, w istocie. I jakby nie ma chyba nic strasznie złego w tym, że jeden twórca drugiemu to gdzieś tam wykaże. W lepszy lub w gorszy sposób, na pewno. To jest gdzieś tam elementem kluczowym całości. Aczkolwiek jakby chyba krzywda się ogromna nie dzieje w takiej sytuacji. Przynajmniej według mnie. Zróbmy tak. Krzywda według mnie się jakaś wielka nie dzieje, stąd też ja nie widzę z czymś takim absolutnie żadnych problemów. Mówię, problem pojawia się wtedy, kiedy zaczynają wchodzić jakieś pyskówki, kiedy zaczyna wchodzić jakieś takie, nie wiem, gówniane jechanie się, w sensie wytykanie jakichś prywatnych rozmów, rozmów jakichś znajomych, kolegów. No, mieliśmy troszkę tego udziału. Serio? No ja rozumiem, że jesteś w miarę okej bohaterem, ale nie powiem, jest to dosyć dziwne. Intrygujące. Jeszcze nie użyłeś czaru. Ile blind będzie trwał? Turę niestety tylko. Slow na Alpa, to boli. Front. No dobra, teraz pytanie, czy ciebie oramy. Zabiję od 7 do 14, chyba że będą podwójne obrażenia. Dobra, zróbmy to. Może to było głupie ten blind. Posolona przynajmniej. Spróbuj pozbyć się maga. O, jeszcze postarzony, bardzo ładnie. I teraz spróbuj pozbyć się jeszcze tego gentlemana. Przynajmniej częściowo. Shield. Okej. To ja bym poprosił także shielda. Zblokujmy ci przejazd. No, zróbmy tak, bo wtedy będę mógł odjechać potencjalnie. Tak, za dwóch. Troszkę strat będzie, nie powiem. To nawet bolesnych. Odbierz kontratak. Nie, nie potrzebujesz nigdzie kontrataków odbierać. Złajtuj. Wąpierz mnie jeszcze interesuje teraz. Jeden gigant w dół. No, będzie to krwawa batalia na pewno. Ty masz i tak dolot, jakbyś chciał, więc podejdź tu. Będziesz miał przynajmniej prostą strzałkę. Poprosiłbym blind. Teraz tu. Teraz tu. Nie chcę już mieć więcej traconych liszów. I teraz zamknijmy ten temat już. Mam za dużo kawalerii szatańskiej, więc... Boli. Spróbuj. Ładnie.
Smokiem. Mam jeszcze na blinda? Nie mam jeszcze na blinda. Smok musi przelecieć teraz tutaj. Air shield. Wait, wait. Slow. W porządku. Nie masz podejścia, nie masz podejścia, ty masz tylko podlot. Defend, defend. Wait. Air shield. Kolejny. Nie, to jest ochrona przed powietrzem. W porządku. Wait, wait. Chodź tu. Dobra. Zluzujmy ciebie. I teraz w ten sposób. I powinieneś zamieść go. Przynajmniej częściowo. Posolony został przy okazji. Teraz tutaj. Dwa za... Trochę obrażeń. Mogę stracić jeszcze jednego smoka za momencik. Ale wydaje mi się, że dosyć skutecznie teraz utniemy ząbki. Spróbuj tak. O Jezu, to było bardzo głupie. No zablokowałem się teraz. Cholernie głupie to było. To fakt. Dobra, zdejmij kontratak, bo raczej cię zabiję. Mhm. Wlatuj z tej strony. I teraz ty powinieneś go zamieść. Albo przynajmniej mocno go osłabić. Zwiewasz? Nie zwiewasz? Czyżbyś nie o zamku? Intrygujące. Kaptur wąpierza, to fajnie. Mądrość. Dowodzenie, o jak przydatne, prawda? Płatnerz? Jakże przydatne w nekropolii dowodzenie, zapomniałbym. Dobrze. Wyszło w miarę w porządku. Mogło wyjść na pewno lepiej. Aczkolwiek rdzeń armii mi się zachował i w dużej mierze o to chodzi najczęściej. Schowaj was, schowaj was. Amika, wracaj na pozycję. No, przydało się zbieranie tych rycerzy. 12 więcej mieliśmy. Co mnie cieszy? Gdzie wy się ewakuujecie? Tu na statki Gretchin się ewakuuje. No dobrze. Kaptur wąpierza jest miły, aczkolwiek hełmik też, nie powiem. Szkoda, że moc ci nie podeszła. W żadnym razie. Kolejny czerwoniak. Dobra, to ja odpuszczę zamek. Wolę zaatakować ciebie niż twój zamek, bo chciałbym ciebie pozbyć się, kolego. Albo koleżanko. Koleżanko, o tak. Więc chyba tyle. Tak sobie teraz myślę jeszcze, czy o czymś zapomniałem w kontekście gdzieś tam tematu, w którym się wypowiadałem dziś. Ale wydaje mi się, że niespecjalnie. Chyba w miarę składnie powiedziałem, co chciałem powiedzieć. Jakkolwiek można składnie mówić, powiedzmy, przy nagrywaniu, co zawsze jest obarczone pewnym błędem. A użyj fali zbrodni. O nie, moje szkielety. Alright. Chodź, chodź, chodź. Pięknie. Dobra, tam pieprznij.
Myślę jeszcze, jak to muszę wszystko zrobić. Dobra, ty niestety do lotu nie masz. Czyli jedna salwa wleci tak czy siak. Trochę szkoda. A nie, nie macie zamku w ogóle. Dobra, zapomniałbym. 11 szkieletorów. Coście tu zbudowali ciekawego? Nic specjalnego. Jedźmy tu. Niestety komputer lepiej się porusza w trudnym terenie niż ja, co jest pewnym problemem. No niewątpliwie. A ty jak silny jesteś? Jakoś. Wiecie co, chrzanić te zamki, słuchajcie. Idźmy im pozajmować ich główne stolice i tyle. My się nie pieprzmy już. Bo to na pewno mi zajmie się, jeżeli będziesz chciał. Dobra, przejmij sobie to. Spoko. W sensie jakby w dupie <laughs> trochę mam to. Już teraz. Ty sobie siedź, tak, na tyłku i oddajmy turę. Dobra, brawo. Udało ci się. Gratulation. Silna armia swoją drogą. Gdyby połączył wtedy te dwie armie, to... Czy silna? No, gargulce ma tutaj, których pewnie brakowało w ostatniej bitwie według mnie. Dojechany. No to żeś mnie porobił. Nie wiem, gdzie popłynąć. Początek tygodnia. Oczywiście skorzystajmy z dobrodziejstw Matki Natury. No i zamieńmy sobie wojsko. Zostaniesz z wami. Będziesz miał zawsze wtedy lepszy czas reakcji przy ruchach. Logistyka została na poziomie podstawowym. A, chrzanić te zamki naprawdę. Niech se tam zbiera to. Na tym etapie już nie boli mnie to aż tak, żebym, wiecie, potem o to płakał. O, chyba dotarliśmy gdzieś do... A może nie wiem, bo to w sumie śnieg tu jest wszędzie, więc ciężko powiedzieć teraz. Ty wróć tu. I też zeteczkę poproszę. A my oddajemy sobie na tym tury. Patrzcie, ile mamy surowców. O nie, moja kopalnia. No i gdzie jest twój zamek? O, tutaj. Fallen Star. No to wydaje się, jakby to był taki matecznik czerwonego. A tu powinien być matecznik brązowego. I to by wtedy brzmiało logicznie. Aczkolwiek logicznym wcale być nie musi. O, brązowy, patrzcie. Jednak. Swoją drogą oni się w ogóle nie atakowali. Nie wiem, czy widzieliście. O, biały strażnik graniczny, powiadasz. O, siemka. Dobra, fala zbrodni, pozamiatamy. Dobra. O, amulet grabarza. Uuu. Sporo archaniołów, powiadasz. Ha. Ciekawe, ciekawe. Dajmy turę.
Gdzie ten czerwony wpłynął? Ach, tu. Szorsza nie zgorsza. Odbierz manę. O, biblioteczka. Przyda nam się. Chętnie bym ci ten Fallen Star zdobył. Strasznie mi się nie podoba, że go masz. Oni się nie biją w ogóle. Są w sojuszu, na to wygląda. Co jest dosyć dziwne, nie powiem. No, nie przejmiesz jeszcze tego, za krótki jesteś, kumplu. Zielony i tu jest dopiero biały. Czyżby ta mapa miała takie utrudnienie, że ja muszę tylko zdobyć ten artefakt wspomniany tutaj? Amulet magicznej wizji. Boże, ty mój, bałem się, że tak i to jest strasznie kiepę, jak o tym teraz pomyślałem. No dobra, zobaczymy. Ulepszyłeś tytany pewnie. Zielony. Coś tu się jeszcze znajduje? No zakładam, że nie. Po prostu komputer jest schowany za garnizonami zapewne. Aczkolwiek może być też tak, że zielony z tamtej strony, a biały z tej. Może też tak być. Wcale bym się nie zdziwił specjalnie. To zweryfikujemy to. Weź sobie jednego kocmołuszka. Zapraszam, kumplu, tu. To sobie schowaj się tutaj. To jaką masz poziom mądrości? Podstawowy, czyli nie masz... Ale masz... Nie, nie masz nic intrygującego dla mnie. Ta Mika stoi. Okej, kończymy. Jakaś część mi mówi, że powinienem, wiecie, pieprzyć to i po prostu gdzieś tam lecieć teraz i zrealizować cele scenariusza. Ale boję się, że nie będę mógł zająć mu zamków i to mnie strasznie wkurza sama myśl o tym. Bo nie lubię grać z komputerem, który po prostu ma właśnie taki wyjazd co sekundę na mnie, na chatę. No to zobaczymy. O, brązowy się dropnął. Jak silny jesteś? Nie jesteś. To dobrze wiedzieć. Okej. Zostaw sobie was. No, daj mi tylko szybkie jednostki. Okej, to jest dobry układ. Radziłbym spierdalać. Dobra, ty pójdź w tamtą stronę, tak żebyśmy mieli jakąś większą wizję w tamtym sektorze. Nie mam pieniędzy teraz, wiem. Na rekrutacjon. Oddajmy turę. O, a to się kręcą łajzy tutaj. Serio? A co ci przyświecało, powiedz mi, robiąc ten ruch? Czy na czymś nie nadążę? No w porządku. Yo.
Nie wiem, co poeta miał na myśli. I się nie domyślam. Oj, głupie to było. Chciałem coś innego zrobić. No dobra. Nie pękło? Na dwa? A, nie jest żyjąca istota. Dobra, w porządku. No to proszę. Możesz go zamieść, mam nadzieję. Przynajmniej w dużej mierze. Przypierdziel. Ilu was tu jest? 8. A, zamieść to do końca. Bądź tak dobry, zajmij się tym. 2000 obrażeń skromne. Proszę, zabij. Dziękuję. Ile mam mocy magicznej? 11. W porządku. Possamy manę i jedziemy na dół zabić. Bardzo fajnie. Mógłbym zanimatorować się gdzieś. Tutaj coś straciłem. I tu parę duchów. No to duchy możemy zanimatorować. Wolę mieć gwarancję, że on zabije. Nieźle. Ty zwiałeś na statek, tak? Z tego co widzę, kolego. Bardzo dobrze. O tobie świadczy. Że nie przyszły ci do głowy inne głupie pomysły. Gretchin strasznie wkurzająca. Ta Gretchin, przepraszam, jest strasznie wkurzająca, bo jest zbyt mobilna. I mnie to nieco drażni. Dobra, tutaj macie siano jakieś. A czy jest jakakolwiek formuła dojścia do brązowego, cokolwiek, nie wiem. Sloty na umiejętności mam, to trochę się cykam. Ty, patrzcie, tam coś było. Ho, poczekajcie. Chcę zobaczyć, co tam było. Żeby nie było jakiejś lipy, że ja coś przegapiłem strasznie ważnego. Co to było za miejsce? A, troglodyci tu stali. Dobra, dobra, to w ogóle nie ma problemu. Okej, przepraszam. Chciałem mieć gwarancję, że tam nie ma jakiegoś, wiecie, artefaktu, którego ja przegapiłem. Siema. Może komputer zawsze ten błąd popełnia. Dobra, fala zbrodni za 15, yo. <laughs> Zwiejesz mi? Z jakiejś przyczyny nie. Nie rozumiem dlaczego, ale w porządku. Pieprznij tu. Dobra, pozamiatane. Masz balistę. Gratki. Niestety teraz twój anioł będzie szybszy i możesz mi zwiać. Co mnie nieco martwi. I pewnie to zrobisz. Jak znam świat. Chyba że jesteś absolutnym idiotą. Wygląda na to, że jesteś absolutnym idiotą.
Czemu ja mam animatora? Oni mają z poprzedniej misji niewykluczone. Zajmij się tym, proszę. O nie! Dobra, zabij go. Powinieneś zabić, ale niekoniecznie musisz zabić. Ile masz mocy magicznej? 1, to gówno da. Co zrobić, żeby cię na pewno dojechać? Nie, nie, nie. Bloodlust? Może. Może to coś pomoże, zobaczymy. Jest. No i patrzcie, pękł nam ten wróg. Bardzo wkurzający, nie powiem. A to jest akurat spoko. Aha, i tu jest brązowy jego matecznik, z tego co widzę. No dobra, kumam. Dużo pierdolniczkowych kopalni. No i to zejście w podziemie bardzo ostro bronione. Gdzie zapewne jest tarcza albo jakaś opcja przejścia. Tu jest jakiś... Niewykluczone, że przejście jest do tej wyspy, bo wydaje się być zamknięta. Ale dobra. To myślę, że na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja wam tu bardzo serdecznie z tego miejsca dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to, moi drodzy, był Heroes of Might and Magic 3. Oczywiście wielka inwazja. A my widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.